Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Słuchajcie, jeśli materiał wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, ale po jego obejrzeniu, żebyście widzieli, za co tą łapę dajecie. Słuchajcie, Valve ma w planach, jeszcze nie jest to potwierdzone, ma w planach banować smurfy w CS2. Po czym to można poznać i skąd takie w ogóle domysły? Otóż, moi drodzy, zaraz wam coś pokażę. Jak co, jesteśmy na stronie oczywiście dota2.com. 1 września, 23. Mamy oczywiście listopad, ale już tutaj były różnego rodzaju raporty, że ludzie dostawali masowo bany. To jest zbanowano 90 tysięcy kont, które były aktywne w ostatnich kilku miesiącach i Valve strasznie bierze się teraz za smurfy. Za banowanie ich, za to, że przeszkadzają w grze tym graczom casualowym, słabszym, bo tak naprawdę Valve zarabia na tych graczach casualowych. No bo wiecie, jak przyjdzie casual, no nie za bardzo gierkę ogarnia, nie ma po prostu w ogóle, wiecie, tak życiowo czasu, żeby poświęcić na to, żeby być lepszym tam na treningi i tak dalej, oglądanie poradników, no bo wiecie, tam praca, dom, dzieci, rodzina i itp. Ewentualnie jakieś tam dzieciaki, no wiecie, dzieciaki. Zdarza się, że tam kasę od rodziców wyciągną, ale wiecie, tam też szkoła, lekcje, czas w szkole spędzenie i tak dalej. Na takich właśnie targetach najlepiej się zarabia. Więc co taki casual sobie pomyśli, grając powiedzmy na smurfy? Że gra jest do dupy, że jest za ciężka, że nie i tak dalej i grę sobie odstawi, nie? Więc Valve po tylu, tylu, tylu wielu latach bierze się za to i też znalazłem akurat taki news, gdzie tutaj akurat gracze prosowi, profesjonalni z Doty typu Wagamama czy ten Dmitri, że oni są jako tutaj właśnie smurf related, że oni są tak jakby brani za smurfy, że prosi i smurfy są wrzucani do jednego wora, bo jedni są dobrzy, a drudzy są no, rewelacyjni. Wiadomo, że jak macie gościa, który jest świeży w gierce, tak jak wspomniałem właśnie wcześniej, że nie ma akurat czasu na poświęcanie, znaczy nie ma czasu na poświęcanie właśnie swojej uwagi głównie na trening, tylko po prostu wbija do gry, jest słabszy od takiego smurfa, no to wiecie, jest ten tak zwany skill gap. Teraz sobie pomyślicie, kurde, no skąd Valve wie, że jestem smurfem, nie? No to mam tutaj taki plik, ja wam to wkleję, będziecie akurat widzieli to teraz na swoim ekranie. Jest to fragment bodajże chyba jakiegoś pliku, gdzie macie tam w dolnej części ekranu hard disk serial number, czy między innymi właśnie tutaj są zachowane informacje na temat właśnie waszego tam dysku, serial number, jeśli chodzi o Windowsa i te właśnie inne dane. Tutaj aktualnie wszystkiego nie ma, ale Komputer wasz, ogólnie wasz system zostawia ślady i w tym pliku właśnie te odciski palców waszego komputera się znajdują. I tak Valve też między innymi właśnie przechowywuje wasze dane. Jeśli akurat będzie plik dotyczący, powiedzmy, waszego konta, czy tam linijka waszego konta i potem nagle Smurfy tam, wiecie, wasz odcisk palca będzie po prostu pasował, będzie dopasowany w 100%, no to będzie wiadomo, że to jest wasze konto, na tym koncie też gracie, no i co? Poleci ban. Aktualnie jesteśmy, moi drodzy, na pulpicie i tutaj też, słuchajcie, są przechowywane wasze dane, gdzie akurat macie, no akurat mam ustawione na dysku C, ponieważ dysk C to mam akurat SSD. I tutaj akurat mam właśnie tylko Steama. Tutaj macie właśnie app cache, stats i tutaj właśnie są te user data wasze. Ale też jest jedno miejsce, w którym są wasze dane. I macie tutaj akurat Steam i tutaj user data. Akurat także kamerka, widzę, że tego nie zasłania. Wcześniejsze to właśnie mieliśmy ten, tutaj jest app cache i macie trzeci folder od góry stats. Jest HTTP cache, library cache i stats. Jak właśnie wejdziecie w to w stats, to wtedy wyskoczy wam akurat lista użytkowników i właśnie konta, na których po prostu graliście z tego kompa. Jeszcze możecie wejść tutaj, jak macie program, znaczy pliki programów, files i tak dalej, Steam i macie folder config. Macie tutaj właśnie coś takiego jak avatar cache. Tutaj jest akurat, nie zobaczycie tego. Dobra. Tutaj jest mój awatar. Mamy akurat awatar Rupo, czyli to było pierwsze konto, które dostałem właśnie jako pożyczone do CS2, a to jest właśnie drugie, które już no na szczęście tam zostało komuś tam sprzedane. Także to są akurat trzy konta, do którego miałem akurat wcześniej dostęp na tym kompie. Także czy to jest dobry pomysł w ogóle, żeby banować Smurfy w CS2? Na tą chwilę według mnie nie, ponieważ nie wiem, czy widzieliście, nie wiem, kiedy dokładnie ten filmik wrzucę, ten, który teraz oglądacie, ale mam nadzieję, że wrzucę wcześniej ten film z rozdziałką, gdzie gram drugi meczyk na Inferno, matchmaking. No i na tych matchmakingach mam wrażenie, że faktycznie, że jakbym smurfował, no bo gra się akurat no, zdecydowanie na słabszych, mocno słabszych graczy i mam wrażenie, że gram jakiś Silver to Global w CSGO, gdzie tam mając Globala gram właśnie na jakieś Silvery i jest to, wiecie, ten pierwszy placement, te pierwsze 10 meczów musiałem zagrać, żeby zdobyć tą rangę. Tutaj wydaje mi się, że może nie większość, ale część graczy z automatu jest postawiona już, wrzucona do tej szuflady Smurfy w CS2.
No bo w CSGO wiecie, tam 10 level Faceit i tak dalej, no to gracze już tam ogarniają, dobrze grają. No i natrafiam na takiego, wiecie, Silvera Golda, który no, w CSGO nie zobaczył właśnie większej rangi, wyższej rangi u siebie jak Gold, czy to nawet Kałach. No i gra właśnie na takiego 10 level Faceit, który ma 3000 elo, no to no, słuchajcie, no właśnie 10 level Faceit, no nie wybiera tego, na jakiej randze gra i tak dalej, no to jest jego main konto, no musi tą rangę wbić, musi przebrnąć przez te wszystkie rangi właśnie od Silvera po nawet tam do Globala, ale nawet na tej premierze. Jak ludzie z ratingiem 3K dostawali po 7, 8, 10 nawet tysięcy punktów tych premier, 10 tysięcy elo. No niektórzy dostawali po 13-14 i tutaj jest jak najbardziej ok. Ale ci właśnie, którzy grają, mają rating 5000 i to są, no załóżmy, że takie jakieś goldy, kałachy dla uproszczenia. No i te ratingi właśnie 5000 grają często właśnie z ludźmi po 9-10k, gdzie trafiają się już ludzie, którzy no naprawdę tą gierkę już ogarniają. A przynajmniej tacy, którzy no będą lepsi od tego 5000. I ten rating nie zamyka się tak, że jak macie powiedzmy 10 tysięcy, to gracie z ludźmi od 9 do 11 tysięcy. Nie. Mając 10 tysięcy możecie natrafić na typa już z tym różowym ratingiem, czy tam z tym fioletowym, 15 chyba tysięcy plus trzeba mieć, żeby mieć ten już kolejny kolorek. Także no, dla mnie to są trochę jaja, żeby Valve teraz wprowadziło te bany za smurfing, no bo słuchajcie, no ci, którzy są lepsi, no nie wybieracie tego. To jest po prostu już odgórnie ustalone, że no, ten system jest... No system nie działa tak, jak powinien, tak jak zakładaliśmy jeszcze na początku bety i ogólnie przed wyjściem w ogóle CS2. Widzieliśmy, że jakiś nowy system rankingowy będzie i tak dalej, ale no nie widzieliśmy, że będzie to wyglądało w ten sposób jak teraz. Także myślę, że banowanie za smurfing byłoby dobre może w późniejszych fazach, ale jeśli na przykład ktoś nie grałby Premier kilka sezonów, no to prawdopodobnie będzie tak jak z LoLem, że jak iście na przykład, nie wiem, platynę w sezonie, no nie wiem, X, no to w sezonie X plus 1 będziecie w najwyższym wypadku dostaniecie chyba jakiegoś golda, ale ktoś jak nie gra powiedzmy kilka sezonów, no na przykład gra, skupiał się na Faceitach, no bo sezon chyba na Premier trwa 3-4 miesiące, coś takiego. No i przez powiedzmy pół roku tam grinduje sobie, wiecie, Faceita, czy tam ponad pół roku. No i stwierdzi, że zagra sobie premierę, na przykład w sezonie tam 2 czy 3 sezony później, no to on będzie uznawany wtedy za Smurfa, bo dostanie pewnie mniejszy rating niż na tym sezonie, który kończy tam x sezonów temu.
No i może być uznawany za smurfa, no i może dostać bana za to, że po ponad półrocznej przerwie od premier stwierdzi, że zagra sobie, wiecie, no, premierę i coś tam sobie pochilluje, no, na przykład, nie wiem, jakichś nowych znajomych poznał, czy coś tego typu, czy nie wiem, starzy znajomi wrócili do CS-a i chce sobie z nimi pograć premiery, którzy, wiecie, mają no, niższe te ratingi, no i on może dostać bana za to, że zagrał sobie z kumplami, a autentycznie no nie smurfuje, tylko po prostu siedzi na swoim głównym koncie. I dla mnie to byłoby trochę taki strzał w kolano, jeśli chodzi o te bany. Ja tak po tej informacji, jeśli to by wprowadzili, to kurde, tą serię Silver to Global na każdej z map mógłbym wcześniej <laughs> zacząć, bo potem może ja mogę być, kurde, uznawany za jakiegoś smurfa na początku. Też, kurde, skończę z banem. To byłoby wtedy smutne. Ale no, co zrobić? No nie wiadomo, kiedy Valve to wprowadzi, czy w ogóle wprowadzi, no bo w Docie to jest i to jakoś tam działa. Ale w CS2 na tą chwilę wydaje mi się, że jest zdecydowanie za wcześnie, żeby to wprowadzić. Tam za pół roku, rok, rok plus myślę, że będzie chyba okej. Tylko ciekawe, czy właśnie tak jak mówiłem o tych premierach i matchmakingach. Na matchmakingu no te rangi się nie resetują, więc tam wiecie jakby <clears throat> zagra sobie na koncie, znaczy main konto global na wszystkich mapach i zagra sobie na kolejnym koncie, gdzie ma tam, wiecie, silvera, no to wtedy jest smurfing, ale i na tych premierach tak samo, ale jeśli na tym głównym koncie właśnie tak jak nie gracie premier tam kilka sezonów i nagle, wiecie, traficie na mecze, gdzie robicie 30-40 fragów, bo ludzie tam nie ogarniają albo no nie wiem, no, coś tam się dzieje, że typ wygrywa i dostałby bana, to wtedy byłoby ciężko. No nie wiem, jak sobie tam Valve to w ogóle wyobraża. Dajcie znać w ogóle, co wy o tym sądzicie. Czekam na wasze komentarze. Jeśli materiał wam się spodobał, to prosiłbym jednak o tą łapeczkę w górę. Z mojej strony to tyle. Dzięki serdeczne i trzymajcie się do następnego razu. Elo.